Po pierwszej godzinie od reanimacji my, dwoje ocalonych w ciężkim stanie.
Pierwszy raz jestem w Inowrocławiu w swoim życiu, więc fajnie jest tutaj przyjechać i zobaczymy.
I wszystkim nam się tu strasznie podoba.
Tak, bardzo, bardzo dobra energia.
Jeszcze pogoda dzisiaj tak dopisała wspaniale, więc...
Oj, rany, rany, jestem.
Od momentu, kiedy zaczęliśmy razem z Kubą pracować i byliśmy duetem, do momentu, kiedy wyszliśmy na scenę po raz pierwszy i konsolidowała się nasza przyjaźń między całą czwórką, czyli Wiktorią Jakubowską i Kamilem Kryszakiem, którzy oprócz nas już w tym momencie stanowią zespół Karaś Rogucki, a nie duet.
Wszystko do wymiany.
Cześć, tu Karaś Rogucki.
Pozdrawiamy serdecznie cały Inowrocław i wszystkich jego mieszkańców.